Witajcie kochani. Dzisiaj chciałam się z Wami podzielić refleksjami, które miałam niedawno na temat ruchów ducha, które działają nie tylko w polu ustawieniowym, ale również w naszej codzienności. W sumie może nie jest to nic niezwykłego ani odkrywczego, ponieważ w pewien sposób to, co dzieje się w polu ustawieniowym, pokazuje nam to, co dzieje się w naszym życiu, tylko na głębszym poziomie. I myślałam sobie o tym, jak wiecie, wchodzicie w pole, po prostu puszczacie kontrolę i dajecie się prowadzić. I czasami stajecie naprzeciwko osoby, z którą, um, z którą jest między wami coś trudnego. Są jakieś trudne emocje, jakieś trudne historie, jest cały ładunek tych waszych, naszych emocji, nawet z dzieciństwa, bo akurat rodzic stanął i jeszcze coś tam w nas bulgocze, no to to się wydobywa. Pojawiają się jakieś historie rodowe i po prostu stajemy naprzeciwko kogoś i czujemy to trudne, co zawisło w systemie, za-, zostało zamrożone i nie mogło się przetransformować. I wchodząc w to, przeżywając to, powoli to rozpuszczamy. E, rozpuszczamy to po to, żeby dotrzeć do miłości, która jest pod spodem. Także pierwsza myśl jest taka, że za tymi mm, oczywiście wszystkimi trudnymi emocjami, za bólem, za tęsknotą, za gniewem, bo pod gniewem jest ból, za tymi wszystkimi takimi trudnymi naszymi y, uczuciami, emocjami kryje się miłość i właściwie powinniśmy być wdzięczni, że one nas do czegoś prowadzą, tylko jeszcze należałoby umieć to wykorzystać. No ale wracając do tematu, więc stajemy naprzeciwko kogoś, y, jest coś trudnego do przepracowania, tak to ujmijmy. I teraz od nas zależy, na ile my głęboko w to wejdziemy i pozwolimy sobie poczuć te emocje. A cała blokada wzięła się z tego, że właśnie ktoś ich nie poczuł. I wtedy transformując to, pojawia się ten taki pozytywny przepływ, przyciąganie, miłość yy, i tak dalej. Yy, I chodzi o to, że w polu te ruchy same nas do siebie ciągną, nawet do tego trudnego właśnie po to, żeby to uleczyć. I tak sobie doszłam do wniosku, że w życiu codziennym jest dokładnie tak samo. Przyciąga nas do osób, z którymi mamy coś, że tak powiem, przepracować. I oczywiście bywa tak, że mamy jakieś programy z dzieciństwa, mamy programy rodowe, które się bardzo zazębiają i dlatego nas do siebie ciągnie, ale zdarza się, że mamy z kimś konkretnym karmę. Czyli e, karmicznie mamy coś niewyrównanego i po prostu będzie nas do takich osób bardzo ciągnęło, mm, właśnie po to, żeby uleczyć jakąś sytuację, być może taką, którą na zmianę sobie w przeciągu różnych inkarnacji robiliśmy. Um, No właśnie, i teraz wyobraźcie sobie, że poznajecie taką osobę, czujecie bardzo silne przyciąganie, bo to jest, no to tak jak w polu są te ruchy ducha, które do siebie prowadzą, tak samo w rzeczywistości spotykacie kogoś e, i po prostu was ciągnie do tej osoby, choćby to było jakoś, nie wiem, nieracjonalne, albo byście widzieli po prostu mnóstwo czerwonych flag, nie, idziecie jak w dym. Dlatego, że jest to silne przyciąganie, ale ono jest po coś. Oczywiście można by było zrobić, ok, dobra, wyłapałam to, moje ciało daje mi znać, że tam jest coś trudnego, to ja robię w tył zwrot i uciekam, ale można też wykorzystać to do rozpuszczenia tego trudnego, co było między wami, tak? I jakby nie odtwarzania ciągle tego ranienia się, tylko stanięcia twarzą w twarz do tej trudnej sytuacji po to, żeby ją uleczyć, żeby już dalej nie trzeba jej było wałkować. I wtedy pod takimi e, trudnymi czasem e, relacjami e, kryje się uleczenie. I to jest moim zdaniem cudowne, chociaż może trudne. W każdym razie fajne jest to, że naprawdę w tym życiu codziennym można zaobserwować to, w jaki sposób nas e, do niektórych ludzi ciągnie. Wiecie, to tak jak w polu, właśnie puszczasz kontrolę i czujesz przyciąganie do kogoś. Po prostu wiesz, że musisz tam stanąć. I tak samo w życiu codziennym, oczywiście z umysłu można to zamienić, ale to się dzieje po coś. I to jest coś ważnego, więc jeżeli za tym podążamy, no to warto zaufać procesowi i postarać się, żeby naprawdę wejść w to na maksa i uleczyć to, co między wami było. Ale żeby tak nie było trudno i beznadziejnie i w ogóle, że tylko spotykamy się po to, żeby się poranić i mieć trudne lekcje, relacje wszelkie są po to, żeby nas rozwijać. Ale zdarzają się też takie relacje, które są wspierające. Zdarza się tak samo jak w polu ustawieniowym. Czasami um, staniemy naprzeciwko osoby, która po prostu patrzy na nas z miłością i czujemy to zasilanie, czujemy tą miłość, czujemy, że to jest coś, co nas karmi, wspiera, podnosi. Tak samo w naszym życiu spotykamy takie osoby czasami, że od pierwszego po prostu spotykamy się, spojrzymy sobie w oczy i już czujemy tak, jakbyśmy kogoś znali. I rzeczywiście te osoby czasami pojawiają się w bardzo trudnych momentach w naszym życiu po to, żeby pomóc nam wstać, żeby nam pokazać jakieś rozwiązanie, żeby nas właśnie tak podnieść, pokazać inną ścieżkę. Czasami są tylko na momencik, jakby zmieniając tą naszą trajektorię, a czasami zostają na dłużej. Także na, naprawdę mam wrażenie, że, znaczy no, no dobra, to nie jest nic odkrywczego, ale naprawdę tak jakoś mnie olśniło, że te ruchy ducha, które nas prowadzą do pewnych osób w polu, to jest to samo, co prowadzi nas do pewnych osób w życiu. I um, warto o tym pamiętać, kiedy pojawia się myśl, kurczę, może to był błąd, to było, to była taka trudna lekcja, może to był błąd. Nie był błąd, bo To wszystko jest na coś potrzebne, a od nas zależy, jakie wnioski, jakie lekcje i co z tego możemy wynieść. Pozdrawiam serdecznie.